Do wprowadzenia nowych zmian trzeba było przechowywać dokumenty przez 50 lat. Co się zmieniło?
Ustawa z 2018 roku zmieniająca inne ustawy w związku ze skróceniem przechowywania akt pracowniczych i ich elektronizacją pozwoliła na to, żeby przechowywać dokumenty pracownicze przez okres 10 lat, a nie jak dotychczas było przez okres 50 lat. Jednak nie mogą z tego skorzystać wszyscy pracodawcy. Jeżeli mamy osoby, które były zatrudnione przed 1999 rokiem, to nie możemy tutaj skrócić okresu przechowywania tych dokumentów, dalej pozostaje 50 lat. Podobnie jeżeli są jakieś osoby, które wykonują prace górnicze, również zostaje 50 lat. Kto z automatu ma skrócony okres przechowywania dokumentów pracowniczych? Wszystkie osoby, które zatrudnimy na podstawie umowy o pracę albo umowa zlecenie nie wcześniej niż w styczniu 2019 roku. W tym momencie te osoby mają już obowiązuje 10-letni okres przechowywania dokumentów pracowniczych. Co z osobami, które były zatrudnione pomiędzy 1 stycznia 1999 a końcem 2018 roku? Tutaj pracodawcy sami mogą zdecydować, jaki okres przechowywania dokumentów będzie ich obowiązywał. Docelowo jest to 50 lat, ale jeżeli pracodawca chce, może skrócić ten okres do 10 lat. Żeby skrócić ten okres, co trzeba zrobić? Pracodawcy, którzy na to się zdecydują, są zobowiązani do złożenia takiego oświadczenia ZUS OSW. Jest to oświadczenie przygotowywane w programie Płatnik, tak jak inne dokumenty ubezpieczeniowe. Na złożenie tego oświadczenia nie ma żadnego określonego terminu. Trzeba sobie sprawę przemyśleć i podjąć odpowiednią decyzję. Jeżeli zdecydujemy się, że będziemy skracać okres przechowywania tych dokumentów i złożymy oświadczenie ZUS OSW, wtedy za każdą osobę, która w tym okresie była zatrudniona, należy złożyć raport informacyjny ZUS RIA. Raporty te składamy za osoby, które były zatrudnione na umowę o pracę bądź umowę zlecenie i podlegały z tego tytułu obowiązkowo ubezpieczeniom społecznym. Raport informacyjny ZUS RIA składamy w okresie 12 miesięcy od momentu, kiedy złożyliśmy oświadczenie ZUS OSW, ale w przypadku tych osób, które już wcześniej wyrejestrowaliśmy, czyli przed złożeniem oświadczenia. Natomiast jeżeli płatnik składek złoży oświadczenie ZUS OSW i następnie którąś z osób, która była zgłoszona do ubezpieczeń pomiędzy 99 a 2018 rokiem, będzie zwalniał, w tym momencie ma już termin na złożenie raportu ZUS RIA 7 dni, tak jak dokument wyrejestrowania ZUS ZWA. W momencie, kiedy za dane osoby zostaną złożone raporty informacyjne ZUS RIA, okres przechowywania ich dokumentacji pracowniczej jest skrócony do 10 lat. Te 10 lat liczymy od końca roku kalendarzowego, w którym taki raport informacyjny ZUS RIA został złożony.
Dane z raportów ZUS RIA będą zapisywane na kontach osób ubezpieczonych i będą służyły w przyszłości przyznawaniu i ustalaniu wysokości świadczeń emerytalno-rentowych. Niezależnie od dokumentu ZUS OSW i raportów ZUS RIA, czyli bez względu na to, jaką płatnik składek podejmie decyzję, jeżeli chodzi o okres przechowywania dokumentów pracowniczych, od stycznia 2019 roku rozszerzył się zakres danych przekazywanych do Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. Dotyczy to już wszystkich płatników składek, bez względu na to, czy będą korzystali ze skrócenia przechowywania dokumentów pracowniczych. Od stycznia 2019 roku obowiązuje nowy raport miesięczny ZUS RPA. Raport ten składają ci płatnicy składek, u których w danym miesiącu wystąpiło określone zdarzenie, które w tym raporcie należy wykazać. Jakie to są zdarzenia? Kto ma obowiązek złożyć ten raport? Raport ZUS RPA składamy za osoby zatrudnione na umowę o pracę bądź umowę zlecenie, jeżeli z tego tytułu podlegają obowiązkowo ubezpieczeniom społecznym. I jakie okoliczności muszą wystąpić w danym miesiącu, żeby ten raport złożyć? Jeżeli w danym miesiącu wypłacamy jakieś wynagrodzenie, które jest należne za inny rok kalendarzowy. Na przykład, jeżeli zakład pracy ma przesunięcie miesiąca w wypłacie wynagrodzeń i za miesiąc grudzień 2018 roku wynagrodzenie płacił w styczniu 2019 roku, już za styczeń 2019 jest zobowiązany złożyć raport ZUS RPA, ponieważ płacił pracownikom przychód należny za inny rok kalendarzowy. Jakie jeszcze zdarzenia? Jeżeli pracownikowi wypłacamy przychód obok wynagrodzeń należnych z tytułu niezdolności do pracy, są to wynagrodzenia za czas niezdolności do pracy, zasiłki chorobowe, świadczenia rehabilitacyjne. Jeżeli wypłacamy to wynagrodzenie, jest ono nieoskładkowane za okres pobierania tych świadczeń, również powinniśmy takie kwoty wykazać w raporcie miesięcznym ZUS RPA. No i jeszcze ostatnia rzecz, jeżeli zatrudniamy osoby, które wykonują pracę nauczycielską, w tym momencie za każdy miesiąc, kiedy taka praca nauczycielska jest wykazywana, raport ZUS RPA też powinien być złożony. A co się dzieje, jeżeli tego raportu nie złożyliśmy? Mieliśmy obowiązek, ale nie złożyliśmy, bo tak może się zdarzyć. Należy złożyć za ten miesiąc komplet dokumentów korygujących. W dokumencie korygującym na pewno musi być deklaracja rozliczeniowa, do tego brakujące raporty ZUS RPA, natomiast raporty ZUS RCA, jeżeli nie były błędne i nie wymagają korekty, nie musimy ich powtarzać. Wystarczy deklaracja rozliczeniowa plus raport ZUS RPA.